Czy astrologia wedyjska jest, czy nie jest nauką? Moi drodzy, co o tym myślicie? Pewnie niektórzy z Was zastanawiacie się, co to za głupie pytanie, albo czy to może jakieś pytanie z kategorii tych filozoficznych, czyli nieistotnych. Pytanie, na które szkoda czasu, bo jest tak jałowe, że też nie ma żadnego znaczenia w realnym świecie. Zanim ten temat omówię szerzej, powiem Wam o jednym fakcie, o którym prawdopodobnie większość z Was możliwe, że o tym nie wie. A więc to jasne, że w wielu częściach świata astrologia, tak mówiąc ogólnie astrologia, traktowana jest jako, powiedzmy, pseudonauka, domena horoskopów w kolorowych magazynach i na ezoterycznych kanałach na YouTube. Jednak w Indiach sprawa wygląda zupełnie inaczej, bo tam Jyotish, czyli właśnie wedyjska astrologia, została oficjalnie uznana przez państwo za pełnoprawną naukę i to nie tylko kulturowo, ale również prawnie i akademicko. Tak więc pierwsza wiadomość, jaką chcę Wam dzisiaj przekazać, to to, że oczywiście istnieje coś takiego jak astrologia rozumiana jako zabobon czy domena ezoteryki, ewentualnie New Age, ale istnieje też inna astrologia, która jest bardzo mocno związana już z określonym, ściśle zdefiniowanym paradygmatem widzenia świata, jest bardzo do tego analityczna, wymagająca od nas znajomości zasad, łączenia logicznego faktów i tak dalej. O tym więcej, jeśli chcecie usłyszeć o tym paradygmacie naukowym, wejdźcie na playlistę Wprowadzenie i znajdźcie tam, moi drodzy, audiobooka Bóg jest astrologiem. Jest to książka napisana przez e, bardzo świadomego człowieka, naukowca można by rzec, bo jest to człowiek wykształcony w wielu dziedzinach i on dokładnie tam w prosty, logiczny sposób tłumaczy te podstawowe aksjomaty wedyjskiej wiedzy. Do tego sobie wszystkiego wrócimy, więc w drugiej części Wam omówię ten status astrologii w Indiach jako nauki, z czego to wynika, <clears throat> no i jak to wygląda też może w praktyce, ale zaczniemy trochę od czegoś jeszcze innego. Od tej schizofrenii zachodniej, w której żyjemy. Na przykład nikt z nas się nie dziwi, że tak zwani południowcy, Włosi, Portugalczycy i tak dalej, są mocno inni, mocno różni niż chociażby Skandynawowie. A jest to ten sam kontynent. Jest to wręcz rzecz taka oczywista dla nas wszystkich, że więcej słońca oznacza inne warunki życia, więc i to daje innego człowieka. No i pytanie, czy ten pogląd jest jakoś daleki od stwierdzenia, że warunki, w jakich przychodzimy na świat, również mają na nas duży wpływ, czyli różne pory roku albo Dzień lub noc. Nauka niby twierdzi, że nic na to nie wskazuje, a prawda jest taka, że po prostu oni nie podejmują tego typu badań, chociaż nie jest tak do końca, o tym też będzie za moment. No i to głównie, czy po części z obawy przed uznaniem też tego typu dyscyplin, jak wiedza starożytnych, za sensowne. Byłoby to z wielu powodów bardzo kłopotliwe. Po całych wiekach deprecjacji innych systemów, innych kultur, po wiekach wojen i najazdów, kolonializmu, wyzyskiwania, byłoby to wręcz niemożliwe, aby jednocześnie niszczyć inne systemy, a z drugiej strony w jakimś stopniu być przychylnym wobec nich. Jest to po prostu psychicznie trudna konstrukcja, więc dużo łatwiej i praktyczniej jest po prostu niszczyć. No i dwa słowa w temacie prawdziwej nauki. Jeśli zajmujesz się chociażby ogrodnictwem, to wiesz, że te pierwotne warunki, w jakich tworzy się dana roślina, mają naprawdę bardzo duży wpływ na jej rozwój. No i dlaczego z człowiekiem miałoby być inaczej, skoro jesteśmy przecież częścią natury? I tutaj można by przytoczyć naprawdę wiele dowodów na to, że warunki rozwojowe mają mega istotny wpływ na tak zwany efekt końcowy. Na poziomie naszej duszy, świadomości, moment, w którym przychodzisz do tego materialnego świata, jest prawdopodobnie tak mocno doniosłą chwilą, która właśnie odciska, można by rzec w cudzysłowie, takie znaczące piętno na nas. Wystarczy tutaj poczytać chociażby tybetańską Księgę Umarłych, gdzie opisywane jest akurat odchodzenie z tego świata i to, jaki ten etap posiada potencjał zarówno do pełnego wyzwolenia się z tego świata, ale też i posiada potencjał, aby kolejne życie było chociażby bardziej satysfakcjonujące. Tak więc jest to bardzo ważna chwila. No a przyjście na świat i odejście z tego świata, czujemy wszyscy, że mają wiele cech wspólnych i jakby zahaczają o te same tak naprawdę rejony w nas, te rejony transpersonalne. Więc no, wszystko na to wskazuje, że jest to tak wielki moment dla nas, że nawet te niuanse subtelności na poziomie naszego umysłu, czyli właśnie nasza karma, urastają do wielkiej rangi i później dają mocno już takie zdefiniowane owoce. No i przekładając to na astrologię, obserwujemy, że każda chwila w danym roku posiada swoją specyficzną jakość energetyczną. Zauważcie, że coś takiego naprawdę istnieje, bo inaczej czujemy się chociażby w listopadzie wieczorem, a inaczej rankiem w czerwcu czy w lipcu. Więc ten wpływ otoczenia na nas jest oczywisty, ale też jest zmienny w czasie.
I tutaj może Was niektórych też zaskoczę, ale istnieją pewne dziedziny nauki, właśnie jak chociażby chronobiologia, tutaj będzie krótki cytat z Wikipedii, która tego typu rzeczy tak naprawdę obserwuje i co więcej, bada te rzeczy. No i czytamy w Wikipedii, że chronobiologia to dział biologii zajmujący się badaniem rytmów biologicznych, czyli periodycznych, cyklicznych, zjawisk zachodzących pod wpływem czynników wewnętrznych, ale też zewnętrznych, pór roku, sekwencji światła, ciemności i tak dalej. Zarówno w komórkach, tkankach, narządach, ale również w całych organizmach. Więc jesteśmy już tutaj, moi drodzy, na dobrym tropie. No i wracając do statusu prawnego Jyotish jako nauki, jak to wygląda? Przełom nastąpił w roku dwa tysiące pierwszym, gdzie indyjski Sąd Najwyższy zatwierdził decyzję rządu o wprowadzeniu astrologii jako przedmiotu studiów na uniwersytetach pod kuratelą University Grants Commission. Pisało o tym między innymi, z tego co pamiętam, nawet chyba Onet w Polsce znajdziecie jeszcze ten artykuł. Więc była to rządowa agencja odpowiedzialna za edukację wyższą. No i jaki był tutaj argument? Jyotish ma systematyczny charakter oparty na obserwacji i teorii, co kwalifikuje go w pełni do nauczania na poziomie akademickim. W konsekwencji kilkadziesiąt uczelni w Indiach oferuje dziś studia licencjackie, magisterskie, a nawet doktoranckie z Jyotish. Istnieją oficjalne podręczniki, komisje egzaminacyjne, konferencje naukowe i co ciekawe, rosnące zainteresowanie tym kierunkiem zarówno wśród tradycjonalistów, jak i też młodych Hindusów. Oczywiście nie u wszystkich, bo część tak zwanych postępowych Hindusów wręcz no, ciągle jakby uznaje tą drogę za drogę regresywną. Oczywiście nie obyło się właśnie bez krytyki i kontrowersji, bo ta decyzja rządu i sądu właśnie spotkała się, co nie jest dziwne, z krytyką środowisk naukowych określonych grup, zwłaszcza w Indii, ale też z zagranicy. Krytycy podkreślali brak empirycznej podstawy astrologii, niemożność jej falsyfikacji, czyli sprawdzenia naukowego oraz ryzyko cofania się edukacji w stronę przesądów. No z tym ostatnim na pewno można by się e, zgodzić. Dla wielu naukowców Jyotish nie jest nauką w sensie zachodniego rozumienia tego słowa, ponieważ nie spełnia zasad, jakie zachodnia nauka ustaliła za te wiążące w ocenie. No właśnie, i tutaj Dochodzimy do prostego i ważnego pytania, czy na pewno zachodnia nauka to jedyna możliwa nauka? Jeśli tak by było, to faktycznie można by uznać, że te zasady, które wyznaczyła, które mogłyby przesądzić tego typu temat, mogłyby być i powinny być takie wiążące co do wszystkich systemów. Ale czy faktycznie tak jest? To jest kluczowa kwestia. No więc krytycy pozytywizmu i scjentyzmu, chociażby profesor Paul Feyerabend, twierdzą, że nauka zachodnia nie jest neutralna ani uniwersalna, ale kulturowo uwarunkowana. Oczywiście jest więcej tego typu ludzi pochodzących z nauki. Celowo tego typu ludzi Wam tutaj wskazuję, abyście widzieli, że e, nauka to nie jest jakiś monolit i wśród nawet naukowców zachodnich są osoby światłe, widzące temat szerzej. Więc Paul Feyerabend, e, tak skrótowo, twierdził, że uznawanie tylko jednej drogi poznania, na przykład empiryzmu, to forma intelektualnego kolonializmu. No właśnie. Inne kultury mogą mieć równie wartościowe systemy wiedzy, tak twierdził, o ile są spójne oczywiście, o ile działają w praktyce i mają znaczenie dla ludzi. Z tego punktu widzenia odrzucanie Jyotish jako nienaukowej może wynikać nie z obiektywnych kryteriów, ale z przyjęcia tylko tego jednego dogmatycznego, takiego religijnego, stricte mówiąc, zachodniego modelu naukowości. E, tutaj krótki cytat z Wikipedii na temat Feyerabenda. Jego najgłośniejsza książka Przeciw metodzie, ja tutaj wam przeczytam dosłownie trzy zdania, w której rozwija ideę anarchizmu epistemologicznego i zasadę poznawczą e, Anything Goes, daje, tak ze względu na formę wypowiedzi, jak i samą treść, kontrowersyjne spojrzenie na naukę, filozofię nauki oraz cel uprawiania filozoficznej refleksji nad nauką. I teraz tutaj ważniejsze słowa. W jego opinii każda dosłownie idea, każdy pomysł, choćby dziś nie wiem jak wydawał się absurdalny, może okazać się z biegiem czasu przydatny dla rozwoju nauki. No i dalej. Metodologia ta jest wyzwaniem rzuconym wszystkim dotychczasowym filozofiom nauki z empiryzmem na czele. I istotą jego tak zwanego anarchizmu jest przekonanie, że podział na to, co racjonalne i to, co irracjonalne, w ogóle pozbawiony jest sensu, ponieważ nie istnieje jeden niezmienny zbiór reguł mogący być odniesieniem dla takiej oceny. Idea niezmiennej metody lub niezmiennej teorii racjonalności oparta jest według niego na zbyt naiwnym, bo takim jednostronnym, no zaściankowym summa summarum, przyjmującym, że to jest tylko jedna i jedno wytłumaczenie właśnie poglądzie na człowieka i na jego środowisko społeczne. I teraz kluczowy moment, kolejny, kolejny też istotny punkt. Dlaczego nauka zachodnia nie uznaje tego typu rzeczy? Mówi się, że nie dlatego, że astrologowie nie obserwują wyników, ale dlatego, że te obserwacje nie są prowadzone według ścisłego protokołu naukowego, który wymaga między innymi losowych prób, randomizacja podwójnie ślepych testów, kontroli statystycznej, możliwości replikacji przez kogoś, kto jakby nie wierzy w ten system. No więc tu jest, tutaj się jakby koło zamyka, bo tych, tych prób nie ma, bo nikt czegoś takiego też nie bada. O tym też będzie za moment, dlaczego tak się, tak się dzieje. No i pytanie kolejne, czy brak tych zasad, które nie są spełnione, czy jest to obalenie astrologii, bo też wiele osób tak myśli. Oczywiście, że nie. Mamy tutaj po prostu różnicę pewnych paradygmatów poznawczych. W astrologii doświadczenie jednostkowe ma dużą wagę, jakość, symbolika, synchroniczność mają znaczenie. Też kontekst często jest ważniejszy niż jakaś oderwana statystyka. W nauce liczby, powtarzalność, replikacja, obiektywizacja, której też się nie przeprowadza, chociaż nie tak do końca też za moment o tym będzie. Dlaczego więc naukowcy unikają testowania astrologii? Po pierwsze jest to strach przed kompromitacją środowiskową. W wielu kręgach naukowych nawet zainteresowanie, samo zainteresowanie astrologią jest już traktowane jako herezja intelektualna. Naukowiec, który zajmuje się astrologią, ryzykuje po pierwsze utratę finansowania, po drugie ośmieszenie w mediach naukowych, <clears throat> po trzecie trudność z publikacją wyników, nawet jeśli są rzetelne, no i ostracyzm w środowisku. Więc to nie są żarty, istnieje naprawdę realny, społeczny i jakby zawodowy koszt zaangażowania się w badanie czegoś, co jest uznawane w powszechnej opinii za nieistotne albo irracjonalne. Nawet jeśli robi się to metodologicznie, poprawnie, będzie miał ten człowiek, ten naukowiec wielkie z tego problemy. Po drugie, moi drodzy, fałszywa pewność epistemologiczna. Wielu naukowców zakłada a priori, że astrologia to nonsens i dlatego nie ma potrzeby jej testować. To podejście znane jest jako dogmatyzm negatywny. Nie badamy, no bo wiemy, że to bzdura. A skoro nie badamy, no to brak dowodów traktujemy jako dowód braku sensu. To jest logicznie błędne koło, które w sumie bardzo trudno jest również przełamać. I pytanie, czy były prowadzone jakieś badania na temat astrologii Tak, i było to bardzo ciekawe. Francuski psycholog, statystyk Michel Gauquelin w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym do osiemdziesiątym przeprowadzał, to, to się nazywa jako efekt Marsa, więc przeanalizował setki tysięcy ponoć horoskopów sportowców, aktorów, lekarzy. <clears throat> No i jedno, jedno z odkryć to to, że chociażby zawodowi sportowcy znacznie częściej niż losowo <clears throat> mieli Marsa w tak zwanej strefie siły. No więc tutaj już zostało to wstępnie potwierdzone. Reakcja nauki <clears throat> najpierw sensacyjna, później nastąpiła kontrofensywa <clears throat> sceptyków, <clears throat> która oczywiście popełniła manipulację danymi. W końcu środowisko zignorowało temat, zamiast go rzetelnie rozwinąć. To zdarzenie pozostaje chyba jednym z najmocniejszych takich statystycznych argumentów na rzecz astrologii i został faktycznie empirycznie potwierdzony, choć w, po prostu no, niewyjaśniony w ramach współczesnej fizyki. Lepiej się tym, moi drodzy, nie zajmować, a nuż, a nuż wpędzi nas to w dodatkowe kłopoty. Po drugie, Sean Carlson, badanie astrologów, lata osiemdziesiąte opublikowane w Nature. Zorganizowano eksperyment, astrologowie mieli dopasować horoskopy do psychologicznych profilów stu szesnastu osób. Wyniki? Astrologowie nie przekroczyli skuteczności przypadkowej i ogłoszono ostateczny dowód przeciw astrologii. Ale w dwa tysiące dziewiątym roku Suitbert Ertel przeanalizował metodologię i wykazał, że dane zostały źle zinterpretowane. Była szansa na statystycznie istotne wyniki, no i ale cały eksperyment był źle zaprojektowany pod kątem tego, jak faktycznie pracują astrologowie. Czyli wszystko na to wskazuje, że cała sytuacja była zainscenizowana po to, aby oczywiście, no wiadomo w jakim celu. Kolejna rzecz, badania porównawcze astrologii w Indiach, gdzie przeprowadzono co najmniej kilka badań eksperymentalnych w kontekście Jyotish, często z udziałem setek uczestników, ale właśnie nie były one publikowane też w zachodnich pismach. Bariera kulturowa, językowa i tak dalej. Wyniki często wskazywały na bardzo wysoką trafność, wyższą niż losowa, dużo wyższą, zwłaszcza w określaniu głównych wydarzeń ży- życiowych, śluby, choroby, straty i tak dalej, zyski. Dopasowanie par było też analizowane i cykliczność dasz, czyli okresów planetarnych. Brakuje oczywiście tutaj standaryzacji tych badań, i takich też niezależnych replikacji, no w stylu zachodnim, dlatego to gdzieś tam utyka po drodze. No i podsumowanie, co tak naprawdę blokuje uznanie astrologii na całym świecie, na zachodzie również, wiele na pewno rzeczy. To na pewno nie brak wyników, nie brak dowodów, tylko przede wszystkim brak zgodności z metodologicznymi dogmatami nauki, czyli nawet jeśli byłaby ta zgodność, to dalej to są dogmaty, więc no, różnie można na to patrzeć, ale, ale oczywiście nauka zachodnia czegoś takiego wymaga. Po drugie jest to ideologiczny opór wobec wszystkiego, co w cudzysłowie ezoteryczne, różnice w sposobie myślenia o wiedzy, czasie, związkach przyczynowych, symbolice, kwestie finansowe i te wszystkie kwestie, o których już wspomniałem, czyli strach przed ostracyzmem. No i tak, moi drodzy, to ogólnie, ogólnie wygląda. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Zapraszam też do przeglądnięcia playlist. A przypominam o opcji, dobrowolnej opcji wsparcia tego kanału. Szczegóły w opisie do tego filmu, ale możesz to też zrobić poprzez po prostu wpisanie komentarza pod tym filmem lub pod jakimkolwiek innym filmem. To też, jak z pewnością wiesz, poprawia troszeczkę albo w znaczny sposób no, propagację, że tak powiem, tego materiału po sieci, na czym mi na pewno w jakimś tam sensie zależy. Bo